Cześć, witajcie, promocja Betclic dla nowych graczy wciąż aktualna. Jeżeli założycie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podacie kod promocyjny strefa50, to możecie zagrać jakikolwiek kupon maksymalnie za 57 zł. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was 50 zł, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo zabawa o 50 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza Betclic. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów. Miłego oglądania. Betis Ferencvaros. Uważamy, że Betis wygra pierwszą połowę tego meczu. Jest to pojedynek piątej kolejki fazy grupowej Ligi Europy. Gospodarze są wiceliderem tabeli. Do tej pory zdobyli 7 punktów. Do lidera Bayeru Leverkusen tracą 3 punkty, zaś nad trzecim Celticiem ma punkt przewagi. Ferencvaros z kolei zajmuje ostatnie miejsce i nie zdobył dotąd żadnego punktu. Liczymy, że gospodarze będą chcieli wygrać to spotkanie i być może zapewnić sobie awans do kolejnej fazy rozgrywek. Uważamy zatem, że Betis od początku meczu narzuci swoje tempo gry, raz po raz będzie stwarzać sytuację do zdobycia gola, które zamieni na bramki jeszcze w pierwszej połowie i wygranie pierwszych 45 minut meczu. Bayer Leverkusen Celtic. Naszym zdaniem ten mecz wygra drużyna Bayeru Leverkusen. Jest to mecz fazy grupowej Ligi Europy. Gospodarze są liderem grupy. Do tej pory zdobyli 10 punktów, nie mają jednak jeszcze zagwarantowanego awansu do fazy pucharowej tych rozgrywek. Celtic z kolei zajmuje trzecie miejsce z 6 punktami i realnymi szansami na wyjście z grupy. Sądzimy jednak, że lepsza będzie drużyna z Niemiec. Wygrana zapewni gospodarzom awans do kolejnej fazy rozgrywek. Ponadto kadra aptekarzy jest lepsza od kadry Celticu. Uważamy zatem, że gospodarze od początku meczu narzucą swoje tempo gry i będą stwarzać sobie sytuacje podbramkowe i strzeleckie, które zamienią na gole i wygraną w meczu. Leicester Legia. Pora na trzeci mecz piątej kolejki fazy grupowej Ligi Europy. Ten mecz naszym zdaniem Leicester wygra przynajmniej dwoma golami. Gospodarze zajmują trzecie miejsce w tabeli. Do tej pory zdobyli 5 punktów. Z kolei Legia jest wiceliderem tabeli z dorobkiem 6 punktów. Za zwycięstwem Leicester przemawia fakt, że grają na swoim stadionie. Wygrana przybliży zespół z Wysp Brytyjskich do awansu do kolejnej fazy rozgrywek. Poprzedni mecz pomiędzy tymi drużynami wygrała Legia 0-1. Gospodarze, by mieć lepszy bilans meczów bezpośrednich, muszą wygrać przynajmniej dwoma golami. Poza tym Legia gra ostatnio fatalnie i przegrywa mecz za meczem. Liczymy zatem, że gospodarze od początku meczu narzucą swój styl gry, raz po raz będą stwarzać zagrożenie i akcje pod bramką gości, które zamienią na gole i wygraną przynajmniej dwiema bramkami. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa50. Wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.